Przepis na karpia wędzonego. Zawartość opakowania marynaty do ryb BROWIN zalej 2 litrami zimnej wody, dokładnie wymieszaj. Umytego karpia pozbawionego skrzeli i łusek podziel na dowolne kawałki i umieść w zalewie. Całość wstaw do lodówki na około 10 godzin. Po tym czasie wyjmij rybę z zalewy, osusz wstępnie ręcznikiem papierowym. Dosusz w suszarce do żywności w temperaturze 35-40 stopni Celsjusza. Przygotuj wędzarnię balkonową. Uzupełnij palniki paliwem żelowym, następnie zapal paliwo. Do wędzarni wsyp 2 garstki zrębków dedykowanych do ryb. Ułóż kawałki karpia na ruszcie i wędź w temperaturze 70 stopni Celsjusza około 40 minut. Większe kawałki wymagają dłuższego wędzenia. Wędzony karp gotowy. Polecamy nie tylko na Wigilię.